A dzisiaj przyszłam do lasu nazbierać coś na sałatkę wiosenną i pokażę Wam, co nazbierałam. I dzisiaj patrzcie, tak będzie wyglądać moje śniadanie. Czosnek niedźwiedzi, już tu rośnie koło nas, bardzo smaczny. Tu jest gwiazdnica, najlepiej, bo ludzie sieją szpinak, jedzą, a ona ma więcej żelaza od szpinaku. I tak wyrywamy ją, wyrzucamy i wsadzamy szpinak. Przytulia, która oczyszcza nam limfę, nasz piękny mniszek, podbiał, który działa na gardło. O miodunce już Milena Wam mówiła. No i nasza piękna czarka. Idę teraz to wszystko opłukać i pokażę Wam, jak będzie wyglądać śniadanko moje dzisiaj. I tak, kochani, wygląda moja wiosenna sałatka. Całe moje śniadanie. Skropiłam olejem, octem jabłkowym. Jeszcze tyle zostało. Naprawdę tego niedużo można zebrać, a wyjdzie dużo sałatki. I teraz idę podzielić się śniadaniem z Łukaszem. Możecie do tego ugotować ciecierzycę, kaszę gryczaną, grzankę zrobić albo samą sałatkę zjeść. Ja dzisiaj jem z jajkiem. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia.